Lecimy do wulkana, mówię, u niego misji nie miałem od dawna. No to jest chyba ostatnia u niego misja. Zobaczę, czy muszę robić też tę misję z wyzwaniami. A jak nie, to sobie dobiję chyba jedynie do dwudziestego czwartego levela też to za pakiety i zrobię wszystkie miejsca kwarantanny i będzie na tyle. I zacznie się The Following. Miejsc kwarantanny mam jeszcze jedno. W sensie jedno przynajmniej z tych, które mam odblokowane. Którego nie robiłem. To jest wulkan? A, wulkan to jest ten, ja myślałem, że... Dobra, tamten był rakieta. Ten, o którym myślałem.
Wow, pracujesz z nią, prawda?
Przepraszam, z kim pracuję?
Ten tekst już był, a Jade nie żyje.
Co, Crane? Wciąż myślisz, że jesteś najlepszym biegaczem w wieży?
Cóż.
Udowodnij to. Ale musisz być szybszy niż poprzednim razem.
Dobra.
Masz urojenia, jeśli sądzisz, że możesz mnie pokonać.
Znowu tysiąc i trzy miejscówki. Nie wiem, co to miało być, ale wyszło dla mnie na plus. Więc mi pasuje. To miała być za teleportacja. Dobra. No chyba wyjdzie. One nie są trudne na szczęście. Jakoś szczególnie. Trochę do przebiegnięcia mam. I mam dwadzieścia sekund, więc nie wiem, czy się wyrobię. Jednak. Bo to jest trochę bardzo, bardzo daleko jednak. Szczerze nie mam pojęcia, jak mam tam wbić. Slowa dostałem. Myślałem, że to jest na budynku.
Tak jak myślałem. Ale próbuj dalej, Crane. Może się czegoś nauczysz.
Może tam była jakaś linka. No bo ostatnio miałem po dwadzieścia sekund, teraz zero.
Masz urojenia, jeśli sądzisz, że możesz mnie pokonać.
No mówię, myślałem, że to jest na budynku, jakbym wbił. To lepiej jest tu przebiec. Przynajmniej tak mi się wydaje. Że idzie ciutkę szybciej. Tędy. Znaczy na pewno szybciej niż ostatnio, bo wtedy tutaj miałem chyba trzydzieści pięć sekund, mam, a teraz będę miał czterdzieści pięć. Więc dziesięć sekund różnicy robi swoje. Więc no jak teraz się nie uda, to będzie dziwne. To albo robię coś bardzo nie tak, albo jest po prostu faktycznie trudne wyzwanie, bo może ostatnie na przykład. Ale na razie mam sporą przewagę. No tutaj miałem już dziesięć sekund wtedy.
O, dobra, tym razem siedzi. Mówię, pytanie, czy to było ostatnie. Czy jeszcze jakieś będzie?
Udało ci się. O czubek nosa, moim zdaniem.
Był już taki tekst.
Lepiej bądź gotów następnym razem, Crane.
Pomów z wulkanem, kiedy bym miał coś kolejnego. Rakieta też z jakiegoś powodu nadal nie ma nic. Stare miasto. A może dlatego, że nie jestem w starym mieście. Dlatego nie ma nic nowego. Dobra, to zróbmy tunel. Ostatnia kwarantanna, która mi została. Do zrobienia. Znaczy, ostatnia, którą mam odnalezioną. Przynajmniej. Mówię, fajnie, że misje poboczne mam porobione. No dowiem się zaraz, czy to będzie ostatnia. Jeśli ją zrobię i pokaże mi się osiągnięcie za zrobienie wszystkich kwarantan, no to to była ostatnia. A jeśli nie, no to będę musiał odnaleźć kolejną. Mówię, by się przydał ten dwudziesty czwarty level sprintu. I właściwie ja mogłem pójść pod wieżę. W sensie do wieży ten. I przeteleportować się na stare miasto. Ale dobra, może będzie jakoś bliżej tutaj. A to jest tu! Tunel Świętego Roku. Byłem tutaj przez chwilę, pamiętam. Tunel Świętego Roku. Po starych y, terenach kolejowych kręci się całe mrowienie zarażonych. Mrowie? Mrowie. Czym jest mrowie? Zarażonych. Yy, założyli gniazdo w mroku kanałów pod tą opuszczoną bocznicą i zaczęli ewoluować. Kto wie, jakie zwyrodniałe, plugawe mutacje tutaj powstaną. Jeśli nie powstrzyma się ich zawczasu, te wiszące kontenery mogą się doskonale nadać do zablokowania studzienek prowadzących do gniazda. To jest to z wodą, nie? Co jest całe zalane od razu. A nie, to jest inne! I siedem i pół tysiąca. I tym razem nie mam ten. Nie mam zbierać pakietów rekwizycyjnych. Mam blokować studzienki. Hmm. Jak mam to zrobić?
Mam zabić jak najwięcej zombie? Że jest tutaj licznik zabitych zombie? Choć ten licznik chyba powinien lecieć w drugą stronę wtedy. Jeśli bym miał zabić wszystkich na przykład. Zajebiście odepnął mnie. Dobra. To będzie gdzieś tu. Kurde. Chciałem się ładnie wspiąć. Dobra, i co sobie zaraz zrobię lepszą maczetę, jakby ta mi się zepsuła, więc mogę w to nawalać wszystkim. Czym się da. Znaczy we wszystko, co się da. O, jest coś! To jest chyba pakiet. A, oczyść gniazdo, dobra. Albo nie, bardzo trudne. Tylko tu jeszcze jeden zombiak był. Zobaczmy, co tutaj będzie. Chyba jeden jakiś zombiak do mnie idzie. Na samym początku chyba jest. Gdzieś przy samym początku, ale to jest bardzo trudne. Nie kojarzę, kiedy ostatnio miałem bardzo trudne zamki. Trudne, tak. Dobra, przynajmniej nie zatkało mnie przed otwarciem. I co będzie? Niestety tylko hajs. Mam go dużo. Więc wolałbym jednak cokolwiek innego. No mówię, muszę wywalić następnym razem to podpalenie. Bo nie mogę przez to podejść do wrogów często, jak ich podpala. Zatrucie jeszcze okej, ale podpalenie czy elektryczność tam mech. Ciekawe, czy coś jeszcze tutaj ciekawego można odnaleźć. Ukrytego. Być mniej ukrytego. Do tego chciałem wejść. Jakaś notatka, czy cokolwiek. O. Ciała się pousuwały. Znowu się nie zniszczyło. Może faktycznie mam mniejsze szanse na zniszczenie teraz broni, od kiedy mam maksymalny level. Muszę sobie to doczytać. Ciała poznikały, więc może znajdę tutaj gazę.
Aktualnie nie brakuje mi aż tak apteczek, ale no... O, była jedna. Ale nadal się przyda. Dobra, sprawdzę to. Umiejętności i siła. Nie, nie było takiego czegoś. Po prostu bez odczuwania zmęczenia jest. A nie, że nie niszczą się. Mniejsza szansa na zniszczenie broni przy naprawie. Dobra, gdzie tu są jeszcze jakieś zombiaki? Można by było właściwie tak zrobić. Może jakiś napatoczy się. O, jest coś tu. I tam. Tam są chyba dwa nawet. A jeszcze więcej. Nawet i jeszcze więcej. O! I gierę. Skrzyneczki. To będzie ostatni? czterdzieści sześć mam. O, no i zadanie zrobione. siedem i pół tysiąca punktów wpadło, więc fajnie. Sporo bliżej. Pomógł z wulkanem kolejny, czyli to nie był ostatni. Muszę zagrać na lep-, trudni-, większym poziomie trudności, żeby zdobywać kolejne poziomy legendy. Łatwiej. Więc właściwie mógłbym to zrobić. Miecz. No nic ciekawego. Ale z wulkanem będzie można zrobić misję. Przejść do drugiego miasta i tam zobaczyć, czy nie znajdę czegoś. A gdzie jest tutaj wyjście? Tutaj? Jep, tutaj. Ale okej, kolejna kwarantanna strefa zrobiona. Wulkas jest jednym z biegaczy zwierzy. Niesamowicie zazdrosnym biegaczem. Nie może zdzierżyć, że w tak krótkim czasie zyskałem tak duże uznanie Breckena. Rzucił mi wyzwanie, chcę dowieść, że jest najlepszym biegaczem w okolicy. To będzie jednego ostatnie wyzwanie? Czy jeszcze jedno będzie? A to będzie chyba czwarte, jak dobrze mówię. Po tym wyzwaniu spróbuję zmienić poziom trudności na wyższy. Przynajmniej faktycznie trochę szybciej level będzie wpadać. I może lepsze uzbrojenie będzie. Bo tu jednak jakaś osoba na live mówiła mi, że jest pięć ka damage'a nawet w mieczu. Te najlepsze, które ja widziałem do kupowania na dwudziesty piąty level. No właśnie, na dwudziesty piąty level. Nie wiem, jak tutaj zdobyć dwudziesty piąty level, skoro dwudziesty czwarty to jest max. Ale okej. Yy, to było tysiąc trzysta. Czyli z ulepszeniami może bym miał z tysiąc dziewięćset. Więc do pięciu ka jeszcze dosyć sporawo. Więc może to będzie właśnie też zależne od poziomu trudności ustawionego. Albo od poziomu legendy.
Czym wyższy, tym lepsze itemy. Dobra, zmienić mogę właściwie na kotwiczkę. Fajny zeskok. Super bohaterski.
Teraz coś naprawdę wyjątkowego.
O, no właśnie, mogę z nim pogadać. I kupić znowu standardowo te rzeczy, jeśli ma coś ciekawego. Nie ma. Ale na sprzedaż mam miliard kepeszy. Kolejny. Mieczyk. Gwiazdki do rzucania, noże do rzucania. I kosztowności. I dobra, kolejne hajsy wpadły. Tutaj niestety nic ciekawego nie ma. Pogadajmy sobie z wulkanem.
Crane, do teraz miałeś szczęście, ale dzisiaj jest dzień prawdy.
I ostatnie wyzwanie.
Prawdy, tak? Czyli wreszcie przyznasz, że jesteś ode mnie wolniejszy?
<laughs> Rozbawiłeś mnie do łez. Wciąż myślisz, że jesteś lepszy?
I to bez wysiłku.
Dość gadania.
Dajesz, ogierze, wóz albo przewóz.
Tysiąc znowu. Nie otrzymując obrażeń chyba, jo? Tak, nie odnieś żadnych obrażeń. Nie używaj kotwiczki. Oj, pierwszy raz jest bez otrzymania obrażeń. Wyzwanie. Tutaj by się przydały te mm, petardy. Jeśli się nie uda mi za pierwszym razem. To by się przydały petardy. Żeby w razie co wyrzucać tych zombiaków ode mnie. Nie męcz się. Chyba że to dyszenie, bo dyszenie, a nie, że zmęczenie. Zaraz mu wleci. Właś! Dobra, siedzi.
Wieża nie jest tak duża, by pomieścić nas obu, Crane.
Mm, to tyle znaczy się? Zbadaj strefę kwarantanny. Robiłem już tą kwarantannę chwilę temu. Halo. Rozumiem, że nie ma innych nowych rzeczy, ale robiłem go. Udaj się na stadion. Powtarzalne zadania. No nie, powtarzalnych nie. Rakieta nie ma nic nowego, dlatego wrócimy do wieży.
Jesteśmy tu uwięzieni jak szczury.
I pójdziemy na to drugie miejsce. Tylko gdzie jest wieża? Nie pamiętam, która wieża to jest wieża. Mm, mapa?
To będzie wieża. Myślałem, że tutaj widziałem ten. Myślałem, że tutaj widziałem wykrzyknik, ale przypomniałem sobie, że i tak mam wszystkie zadania zrobione, więc no, nie mogłem go widzieć. Teoretycznie. Dobra. Przechodzimy do Starego Miasta. I mówię, tutaj może będzie gdzieś rakieta. Bo wiem, że on gdzieś przeszedł ze slumsu, tylko nie wiem, czy na Stare Miasto, czy na to drugie. A właściwie trzecie miasto. Ale może zaraz się zaznaczy misja w takim razie. Ten co ma? Aerozol, ostrze, puszka. Nic ciekawego. Bumerangowe ostrze.
Potrzebujesz nowego sprzętu, stary?
Nie, nie potrzebuję nic teoretycznie. Coś wyżej jest jakieś wyzwanie. Chyba że to jest ta butelka. Tak, tą butelkę już robiłem. Dobra, zaznaczmy najlepszego biegacza. Jest tutaj rakieta! Jest pomów z rakietą od razu. Więc lecimy do rakiety. Mówię, przy okazji ludzie Raisa powinni się poznajdywać teoretycznie. Ale na razie rakieta. On akurat pozwalał na kotwiczki, więc spoko sprawa. To pewnie będzie ostatnie wyzwanie.
Czy to mój ulubiony biegacz? Crane! Liczyłem, że cię jeszcze spotkam. Muszę powiedzieć, zrobiłeś wrażenie, ale tu w Starym Mieście to co innego. Każdy biegacz musi tu być bardzo ostrożny. No to jeśli dalej chcesz się ze mną mierzyć, lekko zmienimy zasady.
Mhm.
Nie możesz się nawet zadrasnąć, a zombie nie mogą cię tknąć.
To było już.
Gotów?
Gotów? A no, Marciny często uciekają.
Na nowych zasadach też cię załatwię.
Nie wolno używać kotwiczki. Pierwszy raz w życiu. Jestem przy zrzucie od razu. Fajna sprawa. To będzie ciut trudniejsze. Nie powiem, że nie. Jakiś pies już czeka. Mówię, on wcześniej pozwalał na kotwiczkę. Więc mocno zmienił zasady. To, że tam nie oberwać, to inna sprawa. Ale to, że nie mogę użyć kotwiczki, to całkowicie zmienia postać.
Nie jest daleko. Ale chyba się nie wyrobię. Na styk się chyba nie wyrobię. Albo się na styk wyrobię. I to było ostatnie u niego?
Nadal jestem lepszy, rakieto.
Lepszy to względny termin, Crane. Do następnego razu.
Czyli nie było ostatni raz, okej. Masz coś na sprzedaż? Straszliwy kij baseballowy. Ładny. Bardzo ładny, różowy. Ale ten. Niestety nie mam jeszcze levela na to. Ale za to mógłbym użyć internetu i znaleźć ostatnią lokalizację, czy którąś z ostatnich lokalizacji tych mm, kwarantan. I zarazem zebrać jakiś zrzut sobie. Może być na razie tu. Tu, czyli tu. O, już ma dla mnie coś rakieta. Ale zbierzmy ten zrzut jeszcze. Oj. Muszę się wytaplać w nich szybko. Bo zaraz tutaj przyjdą zombiaki. A zrzut muszę otworzyć. No to znowu lecimy do rakiety, skoro mogę. I zakończy się zaraz najlepszy biegacz. I znajdę jeszcze lokalizację ostatniej tej. Zaraz sobie ostatniej kwarantanny, czy którejś z ostatnich. Ostatnich kwarantan, nie wiem, mówię. Ostatnie, co mi zostało z nich. I to będzie właściwie chyba tyle na tym głównym graniu Dying Lighta. Zostanie mi The Following do grania jedynie. A potem Deponia.
Crane, obawiam się, że to nasz ostatni wyścig.
O!
Szefostwo robi się podejrzliwe, wiesz. Zaczęli mieć mnie na oku. Więc słuchaj, reguły jak poprzednio, a jak wygrasz, pokażę ci coś naprawdę ciekawego. Nie, nie to! Nie gap mi się na krocze!
Nie gapię się. Nawet nie było na to widoku. Nie auta.
Czemu ja się na to wszystko zgadzam?
Jeszcze nie, na razie deponia. Dotrzyj do pięciu, nie odnosząc obrażeń, nie wolno używać kotwiczki do wspinaczki. Dobra, widzę już pierwszy punkt przynajmniej. Ostatnim razem chyba nie było widać pierwszego punktu. Mo- zamordować chcą mnie ludzie. Nie zombie tym razem. Nie jestem pewien, czy z shotgunem nie jestem wolniejszy.
Nie musisz mieć leku. Noż kurwa!
Wow, no! Popraw, jeśli się mylę. Jestem coraz lepszy, a ty coraz gorszy. <laughs> Ale możesz dalej próbować.
Nie, to dlatego, że twoi ludzie mnie chcieli zamordować.
Czemu ja się na to wszystko zgadzam?
A nie, że jesteś lepszy albo gorszy. Nie wiem w ogóle, czy ja tak powinienem się wspinać, czy jakoś inaczej, czasem nie. W ogóle fajnie, że tutaj jakiś człowiek był chwilę temu w, pośród setek zombiaków. Dobra, może jakoś tutaj się uda przejść. Nie wiem, czy tak się tutaj powinno wchodzić, ale no zobaczymy, jak wyjdzie. Czekaj, na razie muszę zlokalizować miejsce, potem poczytam czat. Byłem w tej strefie kwarantanny, pod którą aktualnie jestem? Czy to jest jakaś nowa? Nie mam mega dużo czasu, ale raczej się wyrobię. Albo nie, bo ludzie znowu tutaj poprzychodzili sobie i zaraz mnie zabiją. Albo siedzi. Po raz ostatni zmierzyłem się z nim.
Cholera. Byłeś strasznie upierdliwy, ale nie zasłużyłeś na to.
A tu jesteś! No, okradłem go. To mniejsza o to, że nie żyje, ale okradłem go. Nie, tak nie można. Mam jeszcze od cholery rzeczy do ogrania. Najłatwiejszą opcją, żeby użyć, znaczy, żebym zagrał w jakąś konkretną grę, którą ktoś by chciał, to jest opcja top donatora miesiąca. Bo tak wiesz, mam do ogrania to, mam do ogrania tamto, a to schodzi tyle, to schodzi jeszcze więcej. No i tak to wygląda. Im nie pomagam. Nie wiem. Chyba jakiś taki prokop, czy coś w ten deseń. Ale to różnie zbywa z takimi prokopa, prokopami. A to jest tu! Ja szukam tej pineski wszędzie. A najlepiej się ogrywa gry, które nie są na odcinkach. Przez top donatorów miesiąca wybrane. No wtedy mogę ogrywać to równocześnie z jakąś inną grą, którą ogrywam.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
Muszę wybrać sobie bombki i w nich rzucić. Mam. Zobaczcie.
Czego się boisz? Spróbuj się ze mną jak
On rzucał w ogóle we mnie rzeczami. Ten jeden z ludzi Raisa.
Nie rób sobie jaj, złaź! Czekam na ciebie!
O, wyrzuciło kogoś. Przydaliby mi się ludzie. Do ocalenia przed ludźmi Raisa. Fajnie, że mogę go zabić. Pobaw się. I mówię, zaraz znajdę strefę kwarantanny jeszcze. Ostatnią. Czy którąś z ostatnich. Zobaczę, jakich mi brakuje. No i właściwie jeszcze te plakaty będą brakować mi. Muszę zlokalizować wszystkie plakaty i je porobić. A ogólnie chciałem sobie ograć jeszcze The Last of Us dwójkę w tym roku. Miałem w planach. Nie wiem, czy się uda. Chociaż zacząć w sensie. Nie mówię ograć, to zacząć ogrywać. Bym miał jedną serię skończoną. Przynajmniej aż do wyjścia kolejnej części. Przynajmniej teoretycznie, bo nie wiem, jak się zakończy. Tak ludzi w ogóle mam zrzucać jeszcze. Dobra, co to jest?
Bozak wzywa cię do udowodnienia wytrzymałości i zręczności. Biegnij, wspinaj się i pływaj, tylko dla twardzieli. To chyba o mnie.
Chyba.
Więc czemu nie?
Nie wolno używać kotwiczki do sześciu punktów kontrolnych w wyznaczonym czasie. Już jestem bliżej. O pół metra jakieś. To na tych wyzwaniach Bozaka jeszcze speed się ładuje. Czy nie? Chyba tędy trzeba przejść. No wolę wyzwania z użyciem kotwiczki. Ciekawsze są. Oj. No to zjebałem.
Bardzo. Zjebałem. Bo tu można tak wejść sobie, o. Lekko dotknąć tego. Nie wiem, raczej się nie wyrobię, ale przynajmniej odkryję, jak tam te punkty w miarę wyglądają. O, ludzie Raisa. Sorry, nie mogę z wami, z wami walczyć na razie. Bardzo sorry. Nie skoczył mi. Tak bym był ciutkę dalej. I ostatni punkt. Głównie wspinaczka. Tutaj muszę jak najdalej przeskoczyć, żeby jak najmniej pływać. Uda mi się wspiąć w wyznaczonym czasie. Fajnie, jakby się nie męczył. Chyba się uda. Dobra, to było łatwe. Widziałem, ale jeszcze nie sprawdziłem filmiku. Zaraz zobaczę, Austin. Dosłownie zaraz.
Skąd się temu przyglądasz?
Okej, czyli wyzwanie Bosaka kolejne zrobione.